Jeszcze w latach 80. Z podręczników akademickich uczyłam się takich pojęć jak debil, kretyn, imbecyl, które określały stopień niepełnosprawności intelektualnej. Trudno w to uwierzyć. Ze słowami trzeba uważać, ponieważ każde słowo niesie jakąś konotację emocjonalną i to tak jest, że różni specjaliści, terapeuci co pewien czas zmieniają pojęcia, ponieważ te wcześniejsze nabrały bardzo negatywnego znaczenia. Temat seksualności osób z niepełnosprawnością jest bardzo trudny do zbadania, podobnie jak temat seksualności dzieci i młodzieży, ponieważ osoby z niepełnosprawnością intelektualną traktuje się bardzo często jak dzieci i nie daje im się prawa głosu i takiego prawa do uczestnictwa po prostu w badaniach różnego rodzaju. Są wrzucone do szkolnictwa specjalnego, a potem nic. Czyli w świadomości społecznej nie widzimy tych osób jako osoby dorosłe. Przy braku wzorców i takich modeli funkcjonowania osób z niepełnosprawnością intelektualną jako osób dorosłych, bardzo trudno rodzicom jest postrzegać tak swoje dzieci. Czym skutkuje infantylizacja dorosłych osób z niepełnosprawnością intelektualną przez rodziców? Pierwsza odpowiedź, która mi przychodzi do głowy, to jest po prostu smutek. Taki niewyobrażalny smutek, bo to jest pozbawianie niezwykle ważnego obszaru bycia człowiekiem. Z tego jest utkane życie ludzkie.